Siema, z tej strony Nick Polongera, dzisiaj ze mną jest P T K, możesz się przywitać.
Siema.
I dzisiaj gramy sobie w Fall Guysy, to są dwie perspektywy i u P T K jest odcinek i u mnie też, więc ludzi z moich zapraszam do P T K, a od P T K do mnie. I ready dajemy i S jest.
No. Ready dajemy i rozpoczynamy. O, wczytała nam się pierwsza gra. Nazywa się Dizzy Hate. To jest wyścig.
No nie za bardzo, bo jeszcze waiting for players jest. Dobra. <laughs>
Nie, no i wczytało.
Najsik.
A to ciebie nie?
Zobacz, ile osób ma tego skina. Jest, o.
No, w sensie każdy go dostał, co nie, więc...
No wiem, ale ile osób używa?
No.
O nie.
Co nie?
W ogóle... Nie, nic już. Ja się prawie spadłem.
A.
Hej. Zgaduję, że tytuł będzie wyglądał tak. Wreszcie mam z kim grać.
Nie, taki był wcześniej.
<laughs> Wreszcie mam z kim grać dwa.
Nie wiem, wymyślę jakiś tytuł fajny. Clickbaitowy.
O ty, clickbaity?
Przy okazji jutro możliwe, że się pojawi taki jakiś fajny film na moim kanale, ale nie będę spoilerował na razie.
Jakby co mnie wypychają?
Dobra, i wszedłem.
Ty, ej, czaisz, że się zbugowało u mnie. Czaisz, że zbugowali mnie chłopy i przez minutę stałem w miejscu i zginę przez ten śmieć. Nie no dobra, przejdę. Ale kurna, zbugowało mnie. Bo wiesz, jak masz tam odpychanie takie yy, w prawą stronę, to ja się zablokowałem w tej tęczy i mnie ciągle popychało w prawo i było jeszcze <laughs> pięć osób przede mną.
Mm.
Przejść nie mogłem.
Mhm. No ja niestety <laughs> wygrałem. To, <laughs> to mnie pooglądasz.
Wiecie, no ja przeszedłem. <laughs> X D.
A. Dobra. <laughs> To wraz mnie pooglądasz.
<laughs>
Będziesz za mną szedł.
O, to jest fajne.
A w ogóle to chciałem nawiązać do kilku komentarzy Maypay YouTube. E, typu wypromuj mnie i jeszcze nazywam się Maypay YouTube, mam nie wiadomo ile lat, w sensie napisał znak zapytania i zobaczcie na mój kanał. <laughs> Więc taka trochę.
Ta, nie polecamy go.
O nie, nie.
Jest bardzo toksyczny.
No to akurat plus jeden. No nie, nie.
A i spadłem.
Zginąłem.
O, widzę cię.
Please. Wejdę. Jest. Dawaj, checkpoint. Jest. Checkpoint, you know.
Nie, nie idziesz.
No co mnie trzymasz?
<laughs>
O za chłop. Ej, a ty który jesteś? O nie, spadnę chyba. A, spadnę.
W sensie ja jestem na, tam, gdzie ty praktycznie.
Ej, a ty... Za czym ty jesteś?
Jestem takim gościem w niebieskiej czapce. I co ma tak jakby puszkę na sobie.
Aha. O kurde. Szczerze wyszedł chłopek.
Boję się, że chyba nie przejdę. Ale...
Ja przejdę raczej.
Nie wiem.
Ty tam dalej jeszcze nie jest... Nie, no już byłem w checkpoincie. Ja już byłem w checkpoincie i... Ja dalej jestem na tych przesuwających się.
W sensie, <laughs> ja też.
Ostatni jak jestem. A. Nie!
Maj.
Kurna. Muszą tu być. Jest checkpoint. A, ty jesteś pewnie na tym drugim etapie przesuwających się. Beka trochę.
Nie, ja je przeszedłem.
Siema, jakby co to odcinek nagrywamy. Ale ok.
Mm.
Eliminated.
Aj, to słabo trochę.
No. Wiesz co? Jakbyś mógł wyjść, bo my odcinek nagrywamy i jakbyś mógł P T K wrzucić Marcela, to też byłbym wdzięczny.
Jeszcze ja bym ci radził ich wyciszyć jak już.
Ta, ale na streamie, w sensie nawet ten, na odcinku będzie ich słychać.
No nie.
I, i przerywa się nagrywanie, kiedy włączysz opcję. O, to jajka! A, no tak, nie gram.
A, ale ja gram, jestem niebieskimi.
Nie wiem. Nie, dobra, nie nagrywam tego chyba. To jest tak debilna gra. Ja piłkuję. <laughs> Nie no. No P T K to nagrywa. Weź te złote jajko. Tak, swojego trzymaj.
Ty no kradną!
<laughs> Złote jajko ma chłop.
Zostaw to!
Bierz to.
Właśnie.
<laughs>
<laughs> Jestem zwykłe.
Jak to wygląda?
No, co za... Co za chłop? Pelikan jakiś.
I...
Ale złodziej. Co za chłopy.
Chłopcu kradnie to rozumiesz?
Ty no czemu od nas biorą tylko?
<laughs> Przyszło do was pięciu chłopa i wyrzucają.
Ej, bo ten się ten, ten chłop... <laughs> Właśnie.
To kurde, jest najlepsze. Bingo.
Ja go będę trzymał, bo masakra, on jest jakiś... Nie wiem. Głupi gołąb.
No ciągle wam jajka wyrzuca.
<laughs>
<laughs> No jest, czerwony.
No i ten pelikan jeszcze. O, mamy złote jajko. <laughs> O, już nie mamy.
<laughs> Nagle przyszło trzech czerwonych.
No to chłop zakradnie. Nie, chłop kradnie. Dobra, ja też idę do żółtych.
<laughs> Wszyscy się tu pchają na to. Dawaj, wyrzuć szybko jakąś. A.
Jest! Oj, szybko. Najsicz.
Zakwalifikowałeś się?
No, była różnica jednego jajka. Pomiędzy nami a czerwonymi. No i najsicz.
No to najsik. Ja to ja tylko mogę tego mówić.
Było S.
Nie mogę.
No i nice. O, kolejna runda. Od wyciecznej dwuwej.
To ja sobie tutaj porzucam typów, żeby zrobić im taki sabotaż.
Jakbyście mnie pytali, czemu nie nagrywam z P T K tak często, to odpowiem wam w Fall Guysy. To ten, to powiem wam, że ten gość ciągle wygrywa. Ja ciągle ginę, a on przechodzi do następnej tury, więc mi tylko zajmuje miejsce. Dlatego wolę nagrywać sam. No nie, no. Zawsze przejdzie. Zobaczcie go. Dobra, dawaj zboostuj się na tą tęczę.
Aj, nie udało mi się.
No trudno.
A tam już minuta została, to.
Ale to mu to chyba przyspieszy. Jak nie będzie...
E, wiecie?
Chłop co zrobił? Close enough, byczku.
O, rety. <laughs> Ja już wczekiwałem tutaj centralnie. No ale dobra, chyba wychodzimy. Nie będziemy na nich patrzeć, bo obaj wygraliśmy.
A.
O. O, dostałem nowy kolor.
Ale łatwa jest ta gra.
To chętnie wezmę, wygarnę. O, może być. Dobra, to...
Ja patrzę, co w sklepie jest, ale
Ta.
nic mnie nie interesuje chyba. Też tam... Nie.
A, w ogóle ludzie jakby, nie wiem, ktoś grał, to chcę wam powiedzieć, że e, dali nam za darmo tego skina, ponieważ serwery się popsuły i też dali każdemu pięć tysięcy waluty.
A, to jak, jak wy to, moi widzowie, oglądacie, to ten odcinek był rok temu. No i właśnie w... Czekaj, który jest dzisiaj? trzynastego sierpnia to było wszystko. Więc no. Daj ready. <laughs>
Da, dam radę.
Dobra. Co to za mapa jest? A nie, to jest to! Ja nie przejdę tego.
O, twoja ulubiona mapa.
Tak, moja ulubiona mapa. Jest pierwszy checkpoint, pierwszy checkpoint, please. Jest pierwszy checkpoint, nice.
Ja nie rozumiem, po co teraz w tym trybie ludzie łapią innych, co nie?
Checkpoint, you know.
Nie, nie idzie!
No co mnie?
<laughs> Bo wtedy tym bardziej spadną, tak szczerze.
No trochę ta. O kurde! No trochę ta. Chyba że ich celem jedynym w życiu to psuć innym rozgrywkę. Wtedy rozumiem trochę. Nie! Kaktus! Człowiek kaktus! Musisz to zrobić.
Ej, no na serio przy jednym checkpoincie tyle osób stoi.
Człowiek kaktus jest taki słaby. Człowiek kaktus. Jest checkpoint.
No. Nice.
Człowiek kaktus. A ty mnie obserwujesz? Już przyszedłeś?
Wiesz co, jeszcze nie wszedłem.
Ty, a ja przyszedłem. Elo. Dobra, to ja tańczę. <laughs> A gdybym wypchnął chłopa? <laughs> To chodź tu proszę. <laughs> Ja czekam przed metą. O nie, chłopy wchodzą, dobra, wchodzę. Ty, ale bez kitu, pierwszy byłem. W sensie pierwszy, no. Gdzieś tam piąty, czy coś takiego.
No chodzi o to, że przede mną, co nie?
<laughs> No nie no, ale serio byłem gdzieś piąty. Zobaczysz na powtórce. Albo dwudziesty.
Dobra, już zdążyłem. To jest też za tarcza.
Ja się przestraszyłem, bo nagle trzy osoby wbijały, nie? <laughs> Tak myślę sobie, że wiesz.
A no, ja, ja trzech osób się przestraszyłem trochę.
<laughs> No ale nie no, myślałem, że za nimi jest jeszcze następne dziesięć i za nimi jeszcze dwadzieścia następne i za nimi trzydzieści.
Dobra, zdążyłem, teraz musimy patrzeć na innych, niestety.
Ta, albo przyciąć ten kawałek. Ty widziałeś? Nagle osiem osób wbiło. Albo koniec czasu był.
Nie, to nie, końca czasu to nie ma w takich trybach.
No, no to osiem osób nagle, o tak, o, wbiło.
No to pewnie, nie, nie wiem.
To bekę mam z nich trochę.
No, ja też. Jak chcecie więcej filmów różnych, to piszcie w komentarzach, subujcie, lajkujcie, bo to jest bardzo cenne. O, mam ogon.
Dobra, następna mapka. Ja nie mam. Oddawaj. Nie no, idę komuś zabrać. Oddawaj!
Czerwonym jesteś, co nie?
Żółty złodziejasz. Tak.
No, to jak ja.
Hmm. No, dziwne by było, jakbyś nie był czerwony. Chodź tu, żółty. Jest, mam ogon. O, nieważne. A, mój mi zabrał, dobra, <laughs> to okej.
Aha, tylko ja mam ogon z naszej drużyny i jeszcze jakiś inny typ.
Ta, zabrał mi chłop ten z naszej drużyny w ogóle.
No spoczko.
O, zielony, chodź zielony. Zielony. Ty no, łapałem tego zielonego i nie, nie oddał mi. Jak tu się strzela? Pod którym? <laughs> Żółty, zostaw mnie.
<laughs> Trójkątem.
Żółty, zostaw. Niebieski też. Niebieski to mam ogon i nie mogą mnie złapać lamusy. A, beka mam z was. O, a dobra, ma.
Ja bym zabrał zielonym, bo oni mają najmniej, <laughs> to by przegrali.
No ja nie mogę zabrać, bo mam ogon i aktualnie walczę o przetrwanie.
Właśnie też mam ogon na razie. O, widzę cię. Oj, i od razu mi zabrał ogon.
Siema, żółty. Czerwony, nie zabieraj mi. Ła, ty, spadłem. Ty, mam pomysł na tą grę. Jestem kozakiem totalnym. Zielony, masz ogon? Zielony, zostaw mnie! Elo. S z tymi zielonymi. Sześć ogonów mamy w ogóle.
No i najsicz, zakwalifikowani.
Qualificated. Dobra, ale Essa jest ta gra jedna.
No.
Fajnie by było, jakby zieloni i niebiescy też spadli.
<laughs> Ta. To było i w ogóle Ez.
No już, spadać, to moje pudełko. Co to jest?
O! To ta mapa.
A, to jest to, ja tego nie lubię.
Na tej mapie dużo osób ten przegra. To po tej rundzie pewnie będzie finał.
A. Ja. Nie, ja ogólnie tego momentu z żółtymi nie mogę przejść. Nie wiem, jak to przejść.
Ze żółtymi? Z tymi, co cię na dół spychają.
No, nie. No powiedzmy. Chłop mnie trzyma. Wiesz, w którym się mi tak przechodzi takie półka jakby.
No wiem, o co chodzi.
No, to tego nigdy nie mogę przejść. Nie! Ty, a gdyby tak... Aj, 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 nie da się. Szkoda, byłby niezły. Nie, zginąłem.
A zaraz postaram się zrobić mój najlepszy ten. O, za pierwszym podejściem wszystko idę.
Ty, no jak ty to przechodzisz?
A, chodzi ci o te żółte. To musisz tam na środek trafić.
No.
Ja też na tym często spadam właśnie.
No więc podsumowując, to P T K ma cheaty.
Tak.
Tylko dlatego <laughs> przeszedł dalej. Close enough.
Dobra, ja przeszedłem.
No i nagle pięć osób wchodzi, nie?
W sensie, bo ja jestem ostatnim, tak jakby, co nie? I będzie pięć osób w finale.
A.
Teraz będzie finał. <laughs> Ja sobie poemotkuję, bo jeszcze nie... Mi się nie śpieszy. <laughs> Dobra, już. O.
Ale bym miał bekę, jakby to cię zabiło, to tak emotkujesz i nagle to cię zabija, nie?
<laughs> No.
Kurde, do finału się nie dostałem.
A teraz chyba będzie ten nowy tryb, to dodali. W sensie jako finał. Ta. No właśnie to jest nowe. Oni dodali to w dzisiejszej aktualizacji.
No widziałem. Ja już chyba nawet na tym grałem.
Nie, ty w to nie grałeś chyba. Chociaż nie wiem. Wiem, że na pewno ty ze mną w to nie grałeś.
Dobra, elo. No ale widziałem, jak ty grałeś też.
A serio ktoś już spadł?
Kurwa, gość. Tak. Gość szedł za kafelkami i tak szedł w kółko. Poszedł na zielony i sobie tak patrzyłem, co on będzie robił, nie? I on po prostu spadł. <laughs> Żółty kafelek spadł i on razem z nim.
<laughs> No i nice.
Muszę kichnąć. Dobra, nice hit. Robisz to. Już myślałem, że ten... Kurde. Mógł.
<laughs> O, salto.
<laughs> Tutaj akurat chyba najłatwiej zdobyć koronkę, tak mi się wydaje, jak to ogarniasz. Jest! Pierwszy raz wygrałem.
O rety, ale się jaram.
No nie. Nie za cheater.
O rety, najsik. Oj, rety. Za to należy się sub. Normalnie. O rety, dobra. To było super.
No nice, ja <laughs> drugą rundę tylko <laughs> przeszedłem. O, coś dostałem z karnetu. A, to te te.
O.
Nie słabe są.
Dobrze, by to się nagrywało.
Co, kończymy?
<laughs> Bo zaraz, zaraz się okazuje, że nie, nie nagrywa, to nie. Ale bym się wczuł. O.
Tak.
Skoro mamy koronkę, to chyba czas coś kupić.
Byś to u mnie oglądał.
Chociaż nie, w sumie nie będę nic kupował.
Dobra, to... Ale no właśnie nic nie ma. <laughs> Możesz co najwyżej kolor kupić.
Więc się...
Dobra, to chyba kończymy ten odcinek.
No, więc się <laughs> tak zastanawiam nad tym mamutem niebieskim, bo on jest taki byczowy nawet.
A, ale trzy kosztuje.
Ale bym musiał jeszcze raz wygrać. No ale dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, do Nitfolundera bijcie, by mu nie było smutno, że nie wygrał niestety. Ale może w następnym odcinku mu się uda. Oby.
No ale cóż, to, to by było na tyle.
No.
Dzięki za oglądanie. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
No, siemano. Nie, tylko pożegnać się.
No siemka.
No, siemano.
<laughs> No siema.